Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z egzaminami na prawo jazdy. Spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy trasy egzaminacyjne, słuchajcie, się powtarzają, czy, czy mamy jedną trasę egzaminacyjną. Kieruję oczywiście ten filmik głównie do osób, które właśnie zdają prawo jazdy, w tą, tym, są na tym etapie szkolenia. I słuchajcie, no czy te trasy egzaminacyjne nam się powtarzają? Bo jeżeli by tak było, to ktoś powie, no to jest łatwiej zdać ten egzamin, tak? Bo nauczę się jednej trasy i gitara. I słuchajcie, prawda jest, no odpowiedź nie jest jednoznaczna, jednakże faktem jest, że te trasy egzaminacyjne bardzo często właśnie się powtarzają. Z czego, słuchajcie, to wynika? Z tym, że od razu chciałem powiedzieć, że nie ma jednej trasy egzaminacyjnej. Ale jeżeli dany egzaminator, czy nawet ja, instruktor, jeździ z, z kursantem, to faktycznie po dwóch, trzech latach my tak naprawdę jeździmy cały czas tymi samymi trasami. Tylko tych tras jest na przykład, na przykład pięć albo dziesięć. I sam po sobie zauważyłem, że faktycznie tak jest. Dlaczego? Słuchajcie, dlaczego tak jest, że te trasy jednak się powtarzają? Teoretycznie egzaminator czy instruktor może z nami pojechać gdzie tylko chce, tak? Ale pamiętajmy o tym, że tutaj, no niestety jesteśmy ograniczeni czasem. Egzamin praktyczny trwa od dwudziestu pięciu do czterdziestu minut w ruchu drogowym, a więc tutaj nie możemy jechać sobie gdzie chcemy. Dlaczego? Ano dlatego, że musimy mieć jakieś stałe trasy. Na przykład ja mam około takich pięciu, sześciu stałych tras, może nawet nie egzaminacyjnych, ogólnie takich stałych tras, które cały czas powtarzam. Dlaczego to robię? Słuchajcie, bo dzięki temu te szkolenie jest, słuchajcie, na dobrym, sprawdzonym, skutecznym poziomie. Czyli ten poziom jest cały czas równy. Te szkolenie jest powtarzalne. I sądzę, że egzaminatorzy też w ten sposób do tego podchodzą. Też dlaczego? Po pierwsze ze względów czasowych, a poza tym zauważcie, w karcie egzaminacyjnej musimy przerobić daną ilość różnych zagadnień, tak? I nie możemy czegoś ominąć. Czyli zobaczcie, żeby niczego nie ominąć, a za każdym razem jakbyśmy jeździli tak przypadkowo po mieście, to zauważcie, że cały czas byśmy musieli myśleć, a czy zrobiłem zawracanie, a czy to zrobiłem, a czy zrobiłem zatrzymanie i tak dalej, i tak dalej. A tak jeżeli mamy na przykład pięć stałych tras egzaminacyjnych, to zauważcie, że to szkolenie, czy też ten egzamin jest na dobrym poziomie.
I faktycznie prawda jest taka, że te trasy egzaminacyjne bardzo często się powtarzają, a instruktorzy nauki jazdy z reguły jeżdżą w podobny sposób, jak jeżdżą egzaminatorzy. Tylko że teraz tak. Kursantom wydaje się, że za każdym razem jadą gdzie indziej. Dlaczego? Bo na przykład w pierwszy dzień w poniedziałek stosuję trasę egzaminacyjną, czy w ogóle trasę taką szkoleniową, pierwszą, tak? Takich tras na przykład mam sześć, to zauważcie, że na każdy dzień mam inną trasę. Ja wiem, że to są stałe trasy, ja już te trasy znam na pamięć i pewnie egzaminatorzy w podobny sposób robią, ale dzięki temu, słuchajcie, ja nie muszę się tak martwić, że coś ominąłem. Te szkolenie jest na równym, dobrym poziomie. W przypadku egzaminów egzaminator jest pewny, że przerobił wszystkie zadania egzaminacyjne, które są na karcie egzaminacyjnej. I dzięki temu ta praca, te szkolenie, te egza- ten egzamin jest na bardzo dobrym poziomie. Ale kursantowi się wydaje, że za każdym razem, w ogóle kursantom się wydaje, że za każdym razem te trasy się zmieniają, tak? No bo nie wiemy nigdy, skoro tych tras jest na przykład pięć czy siedem, to my nigdy nie wiemy, którą trasą egzaminacyjną pojedzie z nami osoba, która nas egzaminuje. <laughs> I stąd wynika ta przypadkowość. Ale jakby tak faktycznie było, to nie bylibyśmy w stanie w sposób dobry, ja, instruktorzy w sposób dobry szkolić, a egzaminatorzy w sposób dobry yy, wykonać tego swojego egzaminu. Bo jednak tutaj musi być powtarzalność, słuchajcie, muszą być te zadania egzaminacyjne są od kilku lat takie same i one muszą być przerobione. Nie możemy czegoś ominąć. A pamiętajmy o tym, że czas jest krótki, a jeszcze dochodzą do tego korki. Także tutaj mam nadzieję, że tym filmikiem rozwiązałem pewne wątpliwości, ale też jest prawda taka, słuchajcie, że te dzisiaj, w tych dzisiejszych miastach te skrzyżowania są tak skomplikowane, jeżeli ktoś ma jakieś zaległości w szkoleniu, nie posiada pewnych umiejętności, nie do końca wie, kto ma pierwszeństwo na danym skrzyżowaniu, to i tak tego egzaminu nie zda. Dlaczego? Ponieważ no, dochodzi element stresu, więc tutaj ten kursant musi być naprawdę dobrze przygotowany, żeby nie popełnić jakiegoś dużego błędu, bo małych błędów możemy nawet zrobić kilka. Ale to już jest temat na osobny, na osobny filmik. Pamiętajmy, że tych małych błędów, które nie wpływają bezpośrednio na zagrożenie yy, zdrowia lub życia, tak, niebezpie- spowodowania niebezpiecznego jakiegoś zdarzenia w ruchu drogowym, no to tych takich małych błędów, na przykład kierunkowskaz, możemy nie włączyć, tak, gdzieś tam raz lekko prędkość możemy przekroczyć, tak, i tak dalej, i tak dalej. Także natomiast jeżeli jest duży błąd, no to niestety to już dyskwalifikuje, który wpływa bezpośrednio na bezpieczeństwo ruchu drogowego, czyli na przykład niezatrzymanie się na stopie albo nie, niezastosowanie się do sygnalizacji świetlnej, no niestety kończy od razu egzamin. I o tym chciałem powiedzieć. Także mam nadzieję, że odpowiedziałem na te pytania tutaj, na to pytanie, że te trasy faktycznie się powtarzają, jednakże nie ma jednej trasy egzaminacyjnej. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji i do oglądania kolejnych odcinków, nie tylko na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminów na prawo jazdy, ale, ale również na temat, słuchajcie, ekonomii. Dziękuję, do widzenia.